A man builds a city at the bottom of the sea. That's a marvel. Another man happens to be on a plane that crash lands on the same city in the middle of the ocean. Why, that sounds more like a miracle.
O! Mam jedno z czterech. Ciekawe, czy będę mógł zamontować ten jeden z czterech. No cóż, to idziemy dalej szukać. Jedno było w zwłokach. No i nie będą gdzieś jakoś strasznie daleko. Raczej. Chyba. Choć głowy nie daje. Na, na, na. Machine gun. Czekajcie, wezmę sobie... O, właśnie. Jak to nie mam? Nie wiem, nie kumam, przecież kupiłem jakąś amunicję. To co ja kurde kupiłem? Nie wiem, co ja kupiłem wcześniej. I co?
Ryan's splicers are dragging the young woman off right now. I'm certain she's one of Ryan's spies, sent to feel me out. I think she is.
Okej. Jak ja to mam wejść pod schody?
If I'm wrong, an innocent girl will end up on Ryan's bloody trophy wall. If I'm right, well, I best be right. The device is almost finished. I can't get soft now, I can't.
O, tu jest kolejne jakieś. 2 z 4. Dobra. Co tu generalnie mam iść przed siebie i podnosić wszystkie te świecące... Shit. A! Czy to mnie będzie atakować, czy to jest moje? Ha, nie atakuje mnie. I patrz, to była dopiero inwestycja. <laughs> Kurde, trochę dużo bombek. Coś tu jest, coś tu jest, coś tu się świeci. O, to się świeci. Ja nadal nie wiem, czego my szukamy. Nie wiem, nie wiem, idziemy dalej. Właśnie nie wiem, czy powinniśmy zawrócić, czy nie.
Czuję się trochę zagubiony. Ja ciągle się czuję zagubiony w tej durnej grze. Ciekawe, czy druga część jest w tym samym miejscu się dzieje. Już nie pamiętam. Znaczy, nie tyle co nie pamiętam, bo ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek wiedziałem, ale chyba w tym samym mieście się dzieje. Czy może innym mieście? No necessary components. Czy no. Jak się do journala wchodzi? Map. Goals, okej. No, zajebiście. Zajebiście, wszystko jest po szwabsku. Kuźwa, pieprzone save'y nie moje, no. Co ja mam co z tym kuźwa zrobić? Dobra, to ja będę szedł w przeciwnym kierunku, mając nadzieję, że znajdę, co mam znaleźć, nie wiedząc, czego szukam. Czuję się jak... Nie wiem, jak co się czuję, ale czuję się... Australian Day, 1959. 26 styczeń. Ktoś może wygooglować i wrzucić na komentarz, czy faktycznie to jest w taki dzień? Gdzie mam iść? Tam raczej nie. Tam raczej nie. Tutaj może? Gdzie to tutaj? To się da. Okej. Crossbow. Ale teraz wolę już swojego machine guna. I co ja mam teraz tak... O, wieloryby. Co teraz krążyć i szukać? Gdzie on jest? Gdzie on kurde jest? O, fuck, tu! Okej. O, coś tu znalazłem. Ale już nie potrzebuję ich, prawda? Bo więcej nie będzie dziewczynek. Okej. Tu kasiora, tu kasiora.
Ale nie wiem, czy to będzie w tym miejscu, czy w jakimś innym. O, tu się coś świeci na żółto. Okej. Czyli zgaduję, może być gdziekolwiek. Alright. Tamtego nie mam po co ubijać. Core access offline. Tu chyba jeszcze nie byłem. Co tu mógł kupić? Nie wiem. Tu też nie wiem. Ha, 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 dobrze, że się schowałem. Okej. Okej, to damy start i zobaczymy, jak mi pójdzie. Aha, bo to tak, to się, o, tak, tu. Teraz powiedzmy w prawo, prosto. Przydałby mi się kilka prostych. O, mamy jeden prosty do góry. Teraz do góry, tu i teraz w prawo. Mamy jakieś w prawo, mamy w prawo. Jeszcze kilka sztuk. Okej. I okej, damy radę? Damy radę. Increase. Successful hack. Dobra, dobra. Też proste. Start. Będzie można jakoś sobie z tym poradzić, mam nadzieję. Ok, tu pójdziemy do góry. Tu pójdziemy w prawo. Tu pójdziemy w lewo. Czy też w prawo? <laughs> Tu pójdziemy prosto, teraz do góry, do góry, do góry, do góry. O, jest ten do góry. Tu i w prawo, w prawo, w prawo. Nie ma, to nie, to nie. O, mamy? Mamy, dobra. Dobry jestem. No dobra, nie jestem dobry, ale sobie jakoś sobie radzę. Offline. Pewnie będę musiał tutaj później wrócić i pewnie mi się to zaprocentuje, bo tutaj pewnie będę i całkiem nieźle mi idzie. A co to? Puszka z żarciem? Chyba. Okej, tutaj nie ma nic, co by mnie ratowało. Trochę debilne, że nie mam pojęcia nawet, co mam zbierać, bo po szwabsku nie gadam.
Jak to się mówi, co najmniej nie fair. Ale co, misia nie potrzebuje do maszyny, nie? Będę chodził w kółko jak ostatni debil. No. Chodź tu, chodź tu. Zaraz ci urwę dupę. Okej. Przestał istnieć, a ten już dawno nie istnieje. Jakiś film. O, jakaś amunicja. O, pieniążki. Stand by. Co, wszystko? To martwe, martwe, dobra. Mogę iść po kolei, wydaje mi się. Czekajcie, zobaczę na mapę. Byłem, byłem, czekaj, zoom out. Byłem, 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 byłem. Byłem, tu jeszcze mnie nie było. O, tu, ale nie wiem, jak tam wejść. No nic, to wejdziemy tu na górę.
We have turned away from your light.
Chwilę jest, tu na górze jest. Dobra, pozbyłeś się życia i troszkę pieniążku. Ciekawe, co warte więcej. No, mamy tutaj Hakin Machin. Co mi dało? 40 dolarów. Rakiet nie mogę. Dobra, lecimy dalej. Więc pójdziemy tutaj. Spróbujemy przejść do tego pomieszczenia, gdzie jeszcze nas nie było. Ok, reload. Ja się tym wielkim nie boję się go, bo on mnie nigdy nie atakuje. No, chyba że ja jego zaatakuję, to coś innego. Ale ciekawe, dlaczego mnie nie atakuje? Może ja fizycznie wyglądam inaczej. Nie da się tam przejść do tego pomieszczenia, bo to jest tutaj, prawda? Tak. Rozglądnijmy się, tu nie ma nic, tu nie ma nic. To mapa tego Instytutu Przyjaźni, Matki i Dziecka. No ale oczywiście. What the fuck? Skąd ona się tu wytrzasnęła? To chyba była ona, tak mi się przynajmniej wydaje.
Okej. Udało się? Nie wiem, czy się udało, ale gdzieś mnie prowadzi. Strzałka w każdym razie. Jest to niezmiernie miłe, bo wcześniej musiałem błądzić. Może on tak... Bo ma niestrawność albo coś. Search containers for loot. No, co ja mam zrobić? Mam iść tam? Goal. A co to jest loot? Nie wiem, co to jest loot do jasnej cholery. Mam szukać dziewczynki. O kurde, mogłem go nie strzelać. A tu jest jakiś. Enter code. Incorrect code entered. A, to właśnie, bo to będzie gdzieś na ścianie napisane. Czy... Ale zresztą, nie wiem, czy mi się chce. Wow. Hack. 6, 6, 6, 6. A, mega skomplikowany. Okej, 1, 2, 3, 4. Co tu jest? Tu jest jeszcze. A mi nie przeszkadza zużywanie tego. Uuu! W sumie fajnie to jest pomyślane te pułapki. Dużo ich tutaj jest. Może coś ważnego tu pochowali. Tu, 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 tu. Tutaj akurat nie musiałem, ale... Przecież to nie byłbym ja, gdybym tego nie zrobił. Bang, bang. Okej. Pick up, pick up, pick up. Da, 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 da. Tego nie mogę, tego nie mogę. Och. Jak coś, to sobie to się kupi.